Ale zanim przejdziemy do tego odcinka, to chciałem wam powiedzieć, że założyłem swoje konto na platformie Twitch TV, gdzie myślę, że od czerwca gdzieś będziemy sobie regularnie streamować. Także myślę, że możecie tam wejść, zostawić followka i czekajcie na pierwszego streama. Na pewno was o tym poinformuję. Lecimy do odcinka. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od otworzenia 18 paczek, które przygotowałem. Grałem sobie naprawdę dzisiaj bardzo długo w FIFA. Zrobiłem sobie nowy składzik, ale zanim ten skład wam pokażę, to otworzymy sobie 18 paczek, a potem otworzymy sobie jeszcze paczkę z gwarantowaną kartą TOTS Bundesliga. Także zaczynamy od tych 18 paczek. Oczywiście nie będę wam tych wszystkich paczek pokazywał, bo to nie ma sensu. Jeżeli uda się coś dobrego trafić, to wam to po prostu pokażę. Wydaje mi się, że z 18 paczek nie trafić ani jednej karty TOTS, to trzeba mieć już naprawdę dużego pecha. Także jeżeli coś fajnego poleci, to wam to pokażę. Po otworzeniu jakichś 10 paczek udało mi się trafić Lukę Modricia, walkoucik, również tutaj Luis Alberto się trafił, 84 na duplikacie. Jest godzina 19, do gry pojawiła się paczka z gwarantowaną kartą TOTS z Ligue 1, także myślę, że na spokojnie możemy sobie to wykonać. Przede mną jeszcze 7 paczek, teraz paczka 2 razy 81, oczywiście bez karty niebieskiej, skipujemy, jeżeli coś ciekawego poleci, to wam to jeszcze pokażę. Chociaż w sumie pani Pop 88 to jest naprawdę bardzo fajny traf z tej paczki, także ja jestem zadowolony. Okej, także przed nami 5 takich troszeczkę fajniejszych paczek. Zaczynamy od paczki dwóch piłkarzy. 82 tutaj na duplikacie jest Eriksen, którego nie skwickselowałem. No i zobaczmy, najpierw paczka dwóch piłkarzy o cenie 82+. Zobaczmy, może na niebiesko, niestety nie mamy Portugalię. Bramkarz, to nie będzie nic ciekawego, to będzie Lopez. Teraz poleci paczka z gwarantowanym piłkarzem o ocenie 83+. Może tutaj w końcu, no niestety nie, no kurczę, coś ciężko jest trafić tą kartę niebieską, coś nie chcą lecieć. Ja z takiego nawet nie wiem. Nie wiem, kto jest tak naprawdę w tej drużynie. Fajnie byłoby trafić Nuno Mendesa, może Vitinie. Dobra, teraz paczka dwóch piłkarzy o cenie 83 po raz kolejny bez walkoutu, to jest po raz kolejny Dzeko, naprawdę obrzydliwa paczka. No i teraz bardzo fajne paczki, zaczynamy od paczki pięciu piłkarzy o ocenie 80+, plus, mamy Hiszpanię. Prawy obrońca, skipujemy, to będzie Real Madrid, to będzie Carvajal. Tak jest, to będzie Carvajal. No matko boska, w 18 paczkach nie trafić żadnego totsa, no to już trzeba mieć naprawdę duże nieszczęście, chyba że ta paczka coś zmieni. 10 piłkarzy o cenie 80+, plus, Anglia, lewy obrońca, Manchester United. Teraz zrobimy sobie chyba 3 player picki o cenie 84. Zrobimy sobie paczkę z gwarantowaną kartą piłkarza z Bundesligi. Zagramy sobie spotkanie, a potem jeszcze otworzymy sobie gwarantowaną paczkę z piłkarzem TOTS Ligue 1. Także zostańcie do końca, bo na pewno jeszcze dzisiaj Totsa trafimy. Okej, także udało mi się wykonać 3 player picki o ocenie 84+. Mam nadzieję, że jakaś jedna chociaż niebieska karta się tutaj pojawi. Mamy pierwszego player picka. No będziemy mieli tutaj Trenta Alexandra Arnolda, karta 86, nie jest najgorzej, mamy chociaż ten walkout. Zobaczmy, co będzie w drugim player picku. Może tym razem, okej, Joshua Kimmich 88. Idziemy troszeczkę w górę. I w ostatnim player picku 1 z 3, 84+, może tym razem w końcu. No niestety Odegaard 87. No trafiliśmy chociaż Trzy walkouty i nagle pojawił się czwarty player pick. Aha, to był po prostu jakiś błąd. Nie no, naprawdę, ta gra jest naprawdę niesamowita. Okej, z racji tego niestety gwarantowany piłkarz Bundesligi TOTS się już skończyło to wyzwanie i niestety nie udało mi się go zrobić. Także myślę, że w ramach tej paczki możemy sobie zrobić paczkę 10 piłkarzy o cenie 83+, a po spotkaniu otworzymy sobie jeszcze paczkę z gwarantowaną kartą TOTS Ligue 1. Także dajcie mi chwilkę, ja sobie to zrobię i za chwilę się słyszymy. Okej, także zobaczmy, paczka 10 piłkarzy o cenie 83+, czy będzie karta niebieska? Niestety nie. To będzie Sadio Mane 86, także tragedia, nie trafiliśmy Totsa. W środku również nie ma, były dwa chociaż walkouty, także też nie będę narzekał. Teraz pokażę wam, jaki skład udało mi się zbudować. Zagramy sobie jeszcze spotkanie w Division Rivals, a potem otworzymy paczkę gwarantowanego piłkarza z Ligue 1. Także w taki sposób wygląda moja jedenastka z nowych transferów. To Estupinan na lewą obronę, ponieważ jest bardzo tani, jego statystyki wyglądają bardzo fajnie. Zrobiłem sobie darmową ewolucję Gorecki, bo jego staty również wyglądają bardzo solidnie, a nie chciało mi się grać już tym Marchisio. Na prawe skrzydło Malen, który w 7 spotkaniach strzelił 6 bramek, zanotował 6 asyst również. I na lewe skrzydło Sancho. Naprawdę gra mi się tym składem bardzo fajnie. Na środku obrony jest jeszcze ulepszony z ewolucji Medina. Po prostu sobie kartę TOTS ulepszyłem tego Medinę, bo on mi bardzo fajne zgranie tutaj daje, także przejdźmy do pierwszego spotkania w Division Rivals. Gram sobie Division Rivals, ponieważ dzisiaj jak gram sobie, to jutro są nagrody i no i te nagrody za Division Rivals są naprawdę bardzo fajne i chciałbym po prostu bić chociaż tą czwartą rangę, żeby były jeszcze lepsze. Okej, także zobaczmy skład pierwszego rywala. Zwykły Kobel na bramce, Tapsoba z Upamecano na środku obrony, Cody Gakpo, Francescoli na ataku. Naprawdę bardzo przeciętna drużyna, ale pewnie rywal gra solidnie. Zobaczymy, co to będzie. Oj, Gorecka bardzo z fajną internencją. Sancho do Messiego, Messi do Kyliana Mbappe, Kylian Mbappe, uderzenie po długim słupku, przesunął się chyba tym Koblem i jakoś gdzieś tym ramieniem to obronił ten Kobel. No to było naprawdę niesamowita interwencja ze strony Kobla. Nie wiem, jak on to zrobił, mam nadzieję, że tutaj ten Francescoli zostanie dogoniony przez Maldiniego albo Cafu i nie będzie z tego żadnej groźnej akcji. Brawo Gorecka, naprawdę z Gorecki jestem mega zadowolony. Głupi błąd w obronie tym Cafu, Vinicius Junior się rozpędza, uderzenie finezyjne, no ale Peter Schmeichel na spokojnie to broni. Okej, zobaczmy, Gorecka wyprowadza akcję, mamy wypuszczenie Kyliana Mbappe, który na pewno będzie szybszy od tego Tapsoby. Zobaczmy, Kylian Mbappe, sytuacja na skrzydle, proste triki, jeszcze Messi, prawa noga Upamecano to blokuje, no mogłem dalej pójść tym Messim. Okej, Sancho przejmuje piłkę, Gorecka, będzie podanie do Jadona Sancho, Jadon Sancho do Kyliana Mbappe, Kylian Mbappe, uderzenie! No i Kobel to broni. Messi do Jadona Sancho, on ma 5 gwiazdek sztuczek, ale wchodzi w to pole karne, to będzie rzut karny, panie kolego. I zobaczmy, Kylian Mbappe podchodzi do wykonania tej jedenastki, lewy górny róg, Kobel rzucił się w dół. Mamy 1-0, Kylian Mbappe na liście strzelców.
No nie, no nie, no co tu się dzieje? No naprawdę Francescoli z takiego miejsca uderza? Dobra, no mamy remis, będziemy musieli jeszcze strzelić jedną bramkę. No i Vinicius Junior wychodzi sam na sam, Medina go nie dogoni, no Vinicius Junior, no Peter Schmeichel totalnie nie broni nic w tym spotkaniu, w ogóle to jest zwykły Vinicius? Ja pierdzielę, to jest zwykły Vinicius Junior, a on tak łatwo przechodzi moich obrońców, to jest coś niesamowitego. Może tym razem Malen uderzenie, no to był ostry kąt i Kobel to na spokojnie broni, ale Kobel w tym spotkaniu 10 razy lepiej broni od naszego Petera Schmeichela, jest to naprawdę bardzo przykre. Chyba że jeszcze Kylian, nie stracimy tego, jeszcze Malen, prawa noga! Fantastyczne wykończenie Malena, naprawdę ta karta jest świetna, jeżeli poszukujecie napastnika lub skrzydłowego do 60 tysięcy, naprawdę polecam wam kupić tą kartę, gra się nim niesamowicie. A ten zwykły Vinicius Junior naprawdę jest jakiś posrany, na spokojnie wyprzedza sobie mojego Cafu. Naprawdę Cody Gakpo, co tu się dzieje w tym spotkaniu? Dlaczego ten Maldini nie odebrał tej piłki, to ja naprawdę nie wiem. Czy ktoś może odebrać tutaj piłkę? Naprawdę? Okej, Messi, bardzo fajne podanie do Jadona Sancho. Jadon Sancho w polu karnym. Zobaczmy, może uderzymy nie finezyjnie. Ale Kobel po raz kolejny, naprawdę. Messi, podanie do Kyliana Mbappe, Kylian Mbappe, prawa noga, to musi być bramka. Wracamy do gry, bramka kontaktowa, 4-3, lecimy dalej. Kevin De Bruyne, podanie do Kyliana Mbappe, Kylian Mbappe do Messiego, Messi! Ta psoba to zablokował, no. Oj, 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 Malen wychodzi sam na sam, już raczej go nie dogonię tym Maldinim, jednak go dogoniłem i w ostatnim momencie udało mi się zrobić wślizg i zablokować to groźne uderzenie, ale jeszcze Malen. Dobrze, Schmeichel, jego pierwsza udana interwencja chyba w tym spotkaniu. Jadon Sancho w polu karnym, uderzenie, no Kobel po raz kolejny to broni, to nie było najlepsze uderzenie ze strony Sancho, ale jeszcze tutaj Kevin, podanie do Messiego, Messi jeszcze do Mbappe, no ale no ta psoba to odebrał, jeszcze Kevin! Nie, nie strzelę temu gościowi bramki, to jest niemożliwe. Kylian Mbappe, podanie do Malena, zobaczmy, co wykombinujemy tym Malenem tutaj, może jakoś uda się oszukać rywala. Kevin De Bruyne w ostatnich minutach strzela bramkę na remis i mamy jeszcze kilka minut, żeby... Dobra, panie sędzio, no to ostatnia akcja, Kevin De Bruyne praktycznie wychodził sam na sama, ten sędzia to gwizdże. Niesprawiedliwe spotkanie, według mnie powinniśmy to wygrać, ale to już jest nieważne, zróbmy sobie teraz paczkę z gwarantowanym piłkarzem tots z Ligue 1. Okej, także skład do oceny 87 gotowy, muszę przepalić tutaj Estupinana z mojego pierwszego składu, ponieważ nie mam żadnego innego Totsa, ale bez lewego obrońcy na spokojnie i tak będziemy mogli grać. Okej, dajcie mi chwilę, muszę to ogarnąć, bo cały czas mnie wywala z futa, naprawdę nie mogę zrobić tego SBC. Niesamowite. Okej, także paczka z gwarantowanym piłkarzem Tots Ligue 1 właśnie przede mną w moich paczkach. No bardzo chciałbym trafić tutaj Kyliana Mbappe, może Dembele. Vitinha też był naprawdę, byłby bardzo dobrym trafem. Zobaczmy, mamy niebiesko, mamy Portugalię, lewy obrońca, dobra, dobra, dobra. Opłacało się przepalić tego Estupuminiana.
Bo tutaj mamy Nuno Mendesa, który kosztuje chyba jakieś 200 tysięcy. Karta wyśmienita, fantastyczna, trafia do pierwszego składu. Chciałem go kupić, ale po prostu nie było mnie na niego stać. To jest traf za 300 tysięcy nawet, naprawdę mega się cieszę. Jego playstyle, no naprawdę to będzie topowy lewy obrońca. Okej, także tak to się prezentuje Nuno Mendes w składzie. Mamy 31 punktów zgrania, tylko Goretzka i Leo Messi nie mają zgrania, ale myślę, że na spokojnie możemy sobie bez tego poradzić. Dajmy mu, niech będzie kotwica, dlaczego by nie. Zagrajmy sobie jeszcze jedno spotkanie Division Rivals. Dobra, także zobaczmy skład ostatniego rywala w dzisiejszym odcinku. Na bramce Donnarumma, Kompany, na obronie Kevin De Bruyne, również trafiony Kolo Muani na ataku. Zobaczymy, co rywal potrafi. Testujemy Nuno Mendesa. Oj, pierwsza interwencja Nuno Mendesa, prawidłowe ustawienie naszego lewego obrońcy. Zobaczmy jeszcze, oj, teraz tutaj przepuścił piłkę i będzie niebezpieczna sytuacja. Kolo Muani będzie podawał do Kevina i to będzie bramka. No i tak byłby tutaj karny, pewnie jakaś czerwona kartka czy coś takiego, także troszeczkę nam się nawet upiekło, bym powiedział. No nie, no co to jest za karta? Co ona tak kończy w ogóle? Thierry. Mamy 2-1, przeciwnik wychodzi na prowadzenie, nie podoba mi się to. Malen, fantastyczne podanie do Messiego. Messi przyjęcie, od razu uderzenie, no Donnarumma to broni, no co się dzieje? Jadon Sancho podanie do Messiego, Messi górą do Kyliana, Kylian jeszcze zgrywa to do Malena, Malen uderzenie. Nie, no łbem to odbił Baran. Messi, słupek? Nie, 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 dobra, Malen, mamy bramkę, ale się podbijał, jaki wylew, ale że Messi nie trafił z tego pierwszego strzału, to teraz się zdziwiłem, nie? Kylian Mbappe, uderzenie z lewej nogi, fantastyczne uderzenie praktycznie zza pola karnego. Oj, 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 Maldini, no to był ogromny błąd z mojej strony. Niepotrzebny wślizg totalnie. Jest żółta kartka chociaż i rzut karny, który w końcu udało mi się obronić. Peter Schmeichel ratuje nas teraz przed remisem, to mi się podoba. Sancho w polu karnym, ale jest fantastyczne uderzenie finezyjne. Bramkarz się po prostu położył. Mamy 4-2. Dwubramkowe prowadzenie, to może się podobać. Okej, chyba przeciwnik zrobił rage quit, tak mi się wydaje. Zobaczmy, czy uzna mi zwycięstwo. Także tak jest, mamy zwycięstwo 4-2. Ja już się będę z wami żegnał. Trafiliśmy kartę do pierwszego składu. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie komentarz. Słyszymy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!